Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Cię na wyjątkowy foodbook, bo będzie to foodbook meal prepowy, w którym zobaczysz, jak dokładnie w praktyce wygląda takie codzienne gotowanie z wcześniej przygotowanych produktów czy posiłków, jak to sobie łączę, jak ogarniam tak po prostu na co dzień meal prep. Jest to też foodbook wyjątkowy, bo będziemy sobie gotować jeden dzień z nowych healthykowych jadłospisów, które są właśnie jadłospisami meal prepowymi, czyli w których raz w tygodniu, tak na około 3 godziny siadasz, gotujesz sobie wszystko na przyszły tydzień i w tygodniu roboczym tylko gdzieś tam sobie to składasz razem, podgrzewasz, ewentualnie dorabiasz jakieś proste rzeczy, ale ogólnie tak maksymalnie oszczędzasz czas i w tygodniu, nawet jeżeli jesteś super zabiegana, to i tak możesz się cieszyć pysznymi, zdrowymi, domowymi posiłkami. Ten dzień jak zwykle możesz sobie pobrać za darmo w różnych kalorycznościach i niezależnie od tego, czy interesują Cię jadłospisy, czy nie. Dzisiaj też nauczysz się pycha przepisów, no i ogólnie zobaczysz, jak właśnie z tym meal prepem, jak to wygląda tak w praktyce, tak na co dzień. U mnie dzień prawie zawsze, gdy jest zimno, zaczynam sobie od ciepłej herbaty, żeby się rozgrzać. <laughs> Też już chwilkę sobie popracowałam i teraz zabieram się za zrobienie śniadania. Na śniadanie dzisiaj mamy imbirowo-limonkową owsiankę z chia. I ogólnie, jeśli chodzi o przygotowanie owsianek, to ja polecam Ci ich nie meal prepować, tylko przygotowywać na świeżo, dlatego że przede wszystkim one przygotowywane wcześniej są mniej smaczne, mniej wartościowe i też płatki owsiane bardzo mocno pęcznieją i przez to też wzrasta im indeks glikemiczny, dlatego warto je robić na świeżo. I tak samo na świeżo polecam Ci robić też rzeczy z warzywami, owocami, czyli na przykład sałatki, smoothie i tym podobne. I takie rzeczy w jadłospisach też robimy na świeżo, tym bardziej, że zrobienie ich zajmuje mega mało czasu, zrobienie takiej owsianki to dosłownie 5 minut, więc takich rzeczy tutaj nie meal prepujemy. Już lecimy do przepisu. Zaczynamy od rozgniecenia połówki banana. Następnie obierzemy sobie kawałek imbiru i ten imbir drobno kroimy albo ścieramy. Jeżeli się spieszysz, nie chcecie tego robić, to zawsze możesz użyć tutaj imbiru po prostu suszonego. Też będzie jak najbardziej spoko. Teraz albo do miseczki, albo do garnuszka dodajemy banan, nasz starty imbir, do tego płatki owsiane i zalewamy to mlekiem, u mnie roślinnym. I możesz to podgrzać albo w mikrofali, albo na kuchence, ale przy płatkach takich błyskawicznych na kuchence to są dosłownie 3 minutki podgrzewania. Na sam koniec, gdy płatki już mi się przygrzeją, napęcznieją, dodaję chia, nasiona chia, tak? <laughs> To wszystko też mieszamy i czekamy dosłownie chwileczkę, żeby te nasiona chia nam napęczniały, ale tutaj już nie musimy tego gotować. A no i zapomniałabym, pod koniec dodajemy też sok z limonki. To wszystko mieszamy, przekładamy do miseczki. Na wierzchu dajemy banana, resztę drugą połówkę. I ja tutaj jeszcze w celach typowo dekoracyjnych, żeby było ładniej do zdjęć, dodaję dwa cieniutkie plasterki limonki. Zabieramy się za jedzenie. Owsianka jest naprawdę fajna, jest taka troszkę ostra od imbiru.
Słodko od banana, kwaśne od limonki. Naprawdę polecam Ci spróbować. Możesz też sobie dodać na przykład do niej mrożone maliny. Tutaj też super, super będą pasować. I ogólnie jak zawsze w jadłospisach w tygodniu gotujemy śniadania takie super proste do zrobienia w 5 minut. W weekend trochę bardziej szalejemy, są jakieś placuszki, jakieś różne rzeczy. No i też w weekend gotujemy na świeżo albo na 2 dni, na w tygodniu gotujemy z tego, co zmealprepowane, co zaraz już tutaj Ci pokażę, jak to dokładnie wygląda, bo już kolejne posiłki będą meal prepowane, w sensie ze zmeal prepowanych rzeczy. O, także ja kończę jeść i do zobaczenia na lunchu. Jest już po 12, więc zabieramy się za zrobienie lunchu. Na lunch zrobimy sobie kaszę gryczaną ze skwarkami z tofu. Jest to takie danie, które ja uwielbiałam jeść w dzieciństwie. Oczywiście wtedy jeszcze w wersji niewegańskiej. I teraz sobie do jadłospisu go zweganizowałam. Jestem bardzo z niego zadowolona i tutaj już też będziemy korzystać z rzeczy zmealprepowanych. Wow, tak. <laughs> I tak, tutaj w lodówce mamy już przygotowaną, ugotowaną kaszę gryczaną i mamy też przygotowany sos do tofu. Tutaj też, żebyś miała dodatkowo też same przepisy na te wszystkie rzeczy, to meal prepując to też to wszystko nagrałam, więc teraz będziemy przenosić się do Ireny z przeszłości, która meal prepowała, żeby zobaczyć dokładnie, żebyś mogła zobaczyć dokładnie, jak to było zrobione. Przygotowanie tego sosu do tofu jest super proste. Tutaj zaczynamy od wciśnięcia limonki do słoiczka, do tego dodajemy sos sojowy, syrop klonowy, tutaj możesz zamienić na jakieś inne słodzidło, do tego oliwę z oliwek i paprykę słodką i czosnek granulowany. Ten sos mieszamy i on spokojnie może w lodówce wytrzymać nawet i do tygodnia, bo mamy tutaj i olej, i kwaśne rzeczy, i słone, które nam to wszystko konserwują. Taki sos jest naprawdę świetny do tofu i tutaj nie wykorzystujemy go tylko do dzisiejszej kaszy, ale też wykorzystywany jest do Buddha Ball, czy na przykład do kanapek z takim tofu na wypasie. Ogólnie robienie meal prepu naprawdę może być bardzo różnorodne. To nie musi być ciągłe jedzenie tego samego, tylko możesz jedne bazowe produkty wykorzystywać na przeróżne sposoby. Podam Ci kolejny przykład, jak możesz tak robić. W drugim tygodniu meal prepowych jadłospisów pieczemy sobie warzywa w takim sosie orzechowym. I raz te warzywa są wykorzystywane do zrobienia crumble, do zapieczenia ich pod taką kruszonką, a na drugi dzień są wykorzystywane z kaszą i z mielonym tofu. A mielone tofu jest wykorzystywane i do tej kaszy, ale też jest na przykład wykorzystywane do sałatki z batatami. A same bataty nie gotujemy ich tylko i wyłącznie do tej sałatki, ale również przygotowujemy z nich kotlety do burgerów i do wrapów, czy na przykład przygotowujemy z nich później puree do obiadu. Także tutaj naprawdę meal prepując można z tych bazowych produktów szaleć i wykorzystywać je na przeróżne sposoby. I właśnie tak jest w jadłospisie, żeby jak najmniej się narobić, żeby naprawdę praca i gotowanie było no, na minimalnym poziomie, <laughs> ale żeby dalej jeść bardzo smacznie i bardzo różnorodnie. Dobra, robimy, bo się rozgaduję się jak zwykle, <laughs> dzisiaj mam jakiś gadatliwy dzień, ale robimy tę kaszę, bo jest naprawdę supcio. Ja jeszcze zapomniałam, wyciągniemy sobie do tego tofu wędzone.
I teraz to tofu kroimy w kosteczkę. Ja ogólnie to robię od razu w podwójnej porcji też dla mojego Marcina. To tofu przerzucamy na patelnię i zalewamy częścią tego sosu. I to tofu w tym sosie sobie delikatnie podsmażamy. Serio, ono będzie przepyszne. W tym czasie kroimy sobie też pomidory i rzodkiewkę. Bo tak jak mówiłam, jeżeli jemy jakieś surowe warzywa czy owoce, to je warto przygotowywać na świeżo, bo będą wtedy najzdrowsze i najsmaczniejsze. Tofu już tutaj <laughs> przepięknie, przepięknie pachnie. Teraz dorzucamy do niego już wcześniej ugotowaną kaszę gryczaną. To jest ekstra sprawa, że tutaj mamy już gotową kaszę, bo dzięki temu zaoszczędziliśmy tutaj jakieś 10-15 minut na ugotowanie tej kaszy. Do tego też dodamy sobie kukurydzę. Ja akurat mam taką zamrożoną. To jest też super patent na kukurydzę. Jeżeli trochę ci jej zostanie, to możesz przełożyć ją bez zalewy do pojemniczka, zamrozić i potem tylko dosypać do gotowej potrawy. To wszystko razem dosłownie sekundkę teraz podgrzewamy, żeby ta kukurydza się rozmroziła, kasza przygrzała. Jeżeli to będzie dla Ciebie za mało słone, możesz też dodać tutaj jeszcze sos sojowy, ale ogólnie zamiast 25 minut w kuchni spędzasz jakieś 10. Po chwilce, gdy to się już przygrzało, dorzucam pokrojone warzywa i pyszka lunch mamy gotowy. Gotując właśnie przed chwilą przyszedł tu Marcin, cały rozentuzjazmowany, pytając, czy robię tę pyszną kaszę. I tak robię tę pyszną kaszę, ona naprawdę jest super, polecam Ci ją spróbować. Ta kasza jest naprawdę super. I jak widzisz, w meal prepie możesz przygotowywać sobie posiłki i całe gotowe dania z meal prepowane, co będziemy robić w kolejnych posiłkach dzisiaj, albo właśnie półprodukty, które możesz gdzieś tam ze sobą łączyć. Ja lecę dalej jeść i widzimy się na obiedzie. Będzie pysznie, będzie naprawdę pysznie. <laughs> Witam się z Tobą na obiedzie. Tutaj w sumie nie będziemy nic przygotowywać, tylko <laughs> odgrzewać, bo mamy już wszystko gotowe. Tutaj z lodówki wyciągamy gotowe pesto szpinakowe. Do tego już ugotowany makaron. My zaraz, zaraz będziemy sobie to tylko przygrzewać, ale żebyś mogła zobaczyć, jak dokładnie zrobić to pesto, które jest mega pyszne, to odsyłam Cię do Ireny z przeszłości meal prepującej, przygotowującej nam tutaj te pyszne rzeczy, za które jestem bardzo jej teraz wdzięczna. <laughs> Zabieramy się za meal prepowanie pesto. Tutaj będę robić go w poczwórnej porcji, bo dla dwóch osób na 2 dni. I czy widzisz tę stertkę szpinaku? <laughs> Chyba trochę przesadziłam. Zobaczymy, czy to się tutaj zmieści, ale zaraz ta sterta szpinaku przemieni się w coś mega pysznego. To pesto jest serio super. Tutaj też od razu przed przygotowaniem pesto włączyłam sobie do gotowania makaron, który też pójdzie do tego pesto i kaszę, która będzie do lunchu, tak żeby za ten czas, kiedy będę robić pesto, to już mi się tutaj gotowało. Ogólnie, o, pokażę Ci tutaj w W tym jadłospisie meal prepowym masz nie tylko dokładne przepisy, ale też masz kolejność meal prepowania, tak żeby właśnie wszystko gotowało Ci się jak najszybciej, jak najsprawniej, żebyś jak najmniej czasu spędzała w kuchni. No i później też tu oczywiście masz wszystko rozpisane, jak co przechowywać, gdzie, czy w lodówce, czy w zamrażarce, żeby naprawdę to gotowanie zajmowało minimalną ilość czasu, no i oczywiście było bezpieczne. Dobra, blendujemy. Do kielicha blendera wrzucamy szpinak. <laughs> A ja już czuję, że będę to musiała robić chyba na 2 razy. <laughs> Chociaż będziemy próbować. Nie jest źle, nawet się większość zmieściła. Teraz do tego dorzucamy dużo, dużo bazylii. Tutaj naprawdę nie ma co żałować. Do tego dolewamy oliwę, sól i pieprz i świeże ząbki czosnku. I teraz to blendujemy, <laughs> trzymając kciuki, żeby się zmieściło i udało. Teraz jak zrobiło mi się tu trochę miejsca, to dorzucę resztę szpinaku i jedziemy dalej. Pesto jest naprawdę mega, mega smaczne i taką całą kupę szpinaku zamknęliśmy w przepysznym sosie. Serio. No tak jakbyśmy mieli zjeść całą taką górę szpinaku naraz, to byłoby ciężko, ale zamkniętą w takim naprawdę przepysznym pesto, no już bez problemu. Tutaj za ten czas już mi się ugotowała kasza gryczana, tutaj o, kipi mi makaron. Ale znów dzięki takiemu przemyślanemu rozkładaniu meal prepowania oszczędzamy czas na gotowanie, więc to też jest mega, mega spoko i mega ważne. No i makaron i kaszę też przekładamy do pojemniczków. Ugotowany makaron przełożyłam tylko na patelnię, do tego dodaję połowę z naszego pesto. Do przegrzewania możesz też zawsze dolać troszeczkę wody i to wszystko tylko razem mieszamy i grzejemy. Jaki to jest w ogóle piękny kolor. Wow. Normalnie jak wklejony, ale to serio jest takie piękne. Możesz to też oczywiście przygrzać po prostu w mikrofalówce. Do tego też pójdzie nam groszek mrożony. Tutaj najszybciej możemy go rozmrozić po prostu zalewając go gorącą wodą i odstawiając na chwilę, albo zalewając go wodą i wrzucając na chwilę do mikrofalówki, albo dosłownie chwileczkę podgrzewając w wodzie na piecu. Do tego pójdą jeszcze pomidorki. Ja ogólnie okazało się, że mam ich trochę za mało, więc dokroiłam sobie jeszcze paprykę. Oczywiście w jadłospisach też masz listę zamienników, tak żebyś mogła sobie spokojnie dostosowywać te przepisy pod twoje preferencje i pod to, co akurat masz w domu, żeby móc sobie spokojnie zamieniać. Do tego gotowego też pójdą nam orzechy. Dodałam tutaj już groszek, potem tylko do tego świeże pomidorki, u mnie też papryka, orzechy i obiad mamy gotowy i to jest właśnie niesamowicie ekstra w meal prepie, że nawet mając super zabiegany dzień, taki, w którym totalnie nie masz czasu, zmęczona po pracy, przychodzisz, tylko otwierasz lodówkę i czeka na ciebie obiad. Masz spokojną głowę, nie musisz się przejmować, a co dziś na obiad, a co dziś na kolację, czy mam na pewno zakupy. Tutaj wszystko już masz Ogarnięte. No i oczywiście jak zawsze dodatkowo jesz też i różnorodnie, no i oczywiście też zbilansowanie, nie musząc się martwić, czy wszystkiego sobie dostarczasz. I właśnie to mi przypomniało, że jeszcze teraz czas na suple. Ja jak zwykle codziennie suplementuję witaminę B12, bo na wege dietach, szczególnie wegańskich, jest to konieczne. I witaminę D, bo dla każdego w Polsce jest to zalecane, szczególnie w tych miesiącach nieletnich. Wszystko tutaj złożone w całość, te kolory serio wyglądają no <laughs> jak podrobione, ale to naprawdę no, ma przepiękne kolorki. Ja zrobiłam to w podwójnej porcji też dla Marcina. Jadłospisy są ogólnie zrobione na jedną osobę, ale podlinkuję Ci w opisie stronę z informacjami, jak je ogarniać właśnie, kiedy gotujemy na więcej osób. Tutaj też od razu wyciągamy sobie z zamrażarki wcześniej zmilprepowaną fasolkę, która będzie na naszą kolację. Tutaj przekładamy ją do lodówki, żeby ona nam się już tutaj powoli rozmrażała. Warto wyciągnąć sobie już ją wcześniej, żeby po prostu na spokojnie tam się zaczęła już rozmrażać, żeby później krócej ją podgrzewać i rozmrażać. I takie rzeczy też masz porozpisywane w jadłospisie, żebyś miała jak najmniej na głowie ty, wszystko już masz tam rozpisane. Zabieramy się za zrobienie kolacji i bardzo już się cieszę, bo prawie w ogóle palcem kiwnąć nie będę musiała, bo mamy już fasolkę zrobioną. Już wcześniej wyciągnęliśmy ją z zamrażarki do lodówki, więc teraz szybciej będzie mi się ją przygrzewać. Tutaj jeszcze zanim przejdziemy do przepisu fasolkowego, który w ogóle jest super prosty i też mega polecam Ci spróbować, to jedna bardzo, bardzo ważna sprawa odnośnie meal prepowania i jeden taki ważny tip meal prepowy. Jeżeli chodzi o meal prepowanie, to bardzo często na wielu filmach, na przykład z meal prepem, są przygotowywane posiłki, które przechowywane są tam za długo. Jeśli chodzi o meal prepowanie, to niesamowicie ważną kwestią w kontekście bezpieczeństwa, tego, żeby to jedzenie Ci się nie zmarnowało, żeby się nie zatruć, jest to, żeby odpowiednio długo przechowywać jedzenie. Jeżeli na przykład zrobiłabyś sobie taką fasolkę w niedzielę i później chciała ją zjeść w czwartek czy w piątek, to ona siedząc w lodówce już się zepsuje albo zepsuje się i nawet możesz tego nie zauważyć i możesz się po prostu nią zatruć. Dlatego jeżeli robisz meal prep, to niesamowicie, niesamowicie ważne jest przestrzeganie czasów tego, ile co ma siedzieć, ile co może siedzieć w lodówce, ile co może siedzieć w zamrażarce. Jeżeli chcesz zjeść taką fasolkę po tylu dniach, to po prostu ją wtedy zamrażamy. Część potraw da się spokojnie tak mrozić i później spokojnie tylko odgrzewać. Dobra, teraz przenosimy się do Ireny z przeszłości i robimy fasolkę, pyszną fasolkę. Dzień dobry znów od Ireny z przeszłości. <laughs> Teraz lecimy i zrobimy sobie taką naprawdę szybką fasolkę po bretońsku, bo uwaga, uwaga, z takiej fasolki już w puszce. I tu zaczniemy od pokrojenia pieczarek.
I teraz te pieczarki podsmażamy sobie na oliwie. Tutaj też od razu podsmażamy całe opakowanie pieczarek, bo część z tego pójdzie też do kanapek w inny dzień. Robimy tak, żebyś jak zwykle gotując jadłospisów nie musiała się przejmować, czy coś ci się marnuje, czy jakieś smutne pieczarki nie leżą gdzieś z tyłu twojej lodówki i się psują. Teraz w garnku na oliwie podsmażamy cebulę i czosnek. Możemy też dorzucić do tego od razu ziele angielskie i liść laurowy. One tutaj dają dużo, dużo smaku. Po chwili podsmażania dodajemy do tego <laughs> passatę pomidorową, opłukaną fasolkę i część podsmażonych pieczarek. Dodajemy też sól i pieprz. To wszystko mieszamy i gotujemy razem około 10 minut. Jeżeli lubisz bardziej płynną fasolkę, to możesz tutaj też dolać trochę wody. I mamy gotową fasolkę, teraz tylko czekamy, aż wystygnie i wrzucamy do zamrażarki. Au, jest jeszcze ciepły pojemniczek, au, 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 au. O, udało się tego nie rozwalić. Tutaj wyciągam połowę naszej fasolki, ona już tak po części się rozmroziła, więc dałam radę ją podzielić. I to będę sobie po prostu rozmrażać w mikrofalówce. Doleję sobie troszkę wody, bo w mikrofalówce jedzenie może ją trochę tracić na niskiej mocy. Możesz też sobie to przygrzać po prostu w rondelku. Resztę tej fasolki zjem sobie jutro na kolację. Ona teraz jeszcze będzie mi się chwilkę rozmrażać w lodówce. I ogólnie ważna sprawa, jeżeli coś rozmrozimy, to warto też zjeść to tak do 24 godzin, żeby nie trzymać za długo rozmrożonego jedzenia, tylko starać się go tak zjeść, no właśnie 24 godziny. Taka podgrzana fasolka naprawdę jest pyszna i ogólnie jedzenie zamrażane, jeżeli zamrozimy w odpowiedni sposób, odpowiednio będziemy przechowywać i rozmrażać, może być naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Do tego jeszcze dodajemy chleb i paprykę. Papryka jest na przykład super źródłem witaminy C, która na przykład sprawi, że lepiej będziemy przyswajać żelazo z fasolki, także zawsze też plusik. Przypominam, że cały ten dzień możesz pobrać sobie za darmo w różnych kalorycznościach, a jeżeli chcesz mojej jeszcze większej pomocy w ogarnianiu zdrowej diety, ale przy małej ilości czasu, to zachęcam Cię do zobaczenia na całe jadłospisy meal prepowe. Pomogą Ci ogarnąć zdrowe odżywianie, kiedy w tygodniu roboczym jesteś bardzo zabiegana, masz mega mało czasu na co dzień na gotowanie. Tutaj masz to wszystko ogarnięte, zebrane, tak żebyś w tygodniu roboczym nie musiała się za bardzo przejmować gotowaniem, miała spokojniejszą głowę, oszczędziła sporo czasu. No i też dodatkowo nauczyła się nowych, pysznych przepisów. Ja się mega cieszę na te jadłospisy. Daj znać, czy podobał Ci się dzisiejszy foodbook, takie praktyczne ujęcie meal prepu. Wysyłam dużo uścisków, całuski i do zobaczenia już za niedługo.